Drukomat. Nowoczesna platforma druku online. Poznajcie Tomka, Martę i Rafała. Tomek przygotowuje właśnie wielokanałową kampanię dla swojego klienta. Zależy mu na wysokiej jakości wydrukach, szybkiej realizacji zleceń oraz na atrakcyjnych cenach i odroczonych płatnościach. Marta jest odpowiedzialna za produkcję materiałów promocyjnych do nowej linii mebli. Chciałaby zamówić wszystko w jednym miejscu, w dobrej cenie i z dostawą pod konkretne adresy sklepów meblowych. Rafał tworzy dla swojego klienta materiały brandingowe. Przygotowując projekty do druku, potrzebuje łatwego dostępu do odpowiednich instrukcji, wsparcia doświadczonych konsultantów oraz pewności, że jego pomysły będą dobrze wyglądały po przelaniu na papier. Co ich wszystkich łączy? Drukomat. To nowoczesny portal do druku online, w którym szybko i wygodnie zamówisz wszystkie potrzebne materiały z bezpłatną dostawą pod Twoje drzwi nawet w dwadzieścia cztery godziny. Wystarczy, że wybierzesz i zamówisz produkt, dodasz pliki graficzne i wybierzesz metodę płatności. Jeśli nie znalazłeś odpowiedniego produktu, zapytaj nas o niestandardowe rozwiązania, a my pomożemy Ci zrealizować Twoje pomysły. Skorzystaj z dodatkowych opcji takich jak tryb ekspresowy, wysyłki no name czy pay later oraz dołącz do naszego programu partnerskiego, bo razem możemy więcej. Za realizację Twojego zamówienia odpowiadają doświadczeni konsultanci, profesjonalni drukarze oraz kontrolerzy jakości na każdym etapie obsługi i produkcji. Wejdź do świata przyjaznego druku online i drukuj sprawnie, bez ograniczeń i w możliwie najkrótszym czasie realizacji. Tomek, Marta i Rafał znaleźli już idealne rozwiązanie wspierające ich pracę i biznes. A ty masz już konto na drukomat kropka p l? Zarejestruj się już dziś. Drukomat. Znani z druku.